Nie, legitny piję herbatę z cukrem, kurwa.
Cukier z herbatą.
Cukier z herbatą, cukier z herbatą.
Wracam, za chwilę.
Pojebane to jest.
Nice.
Good job. Czy ja powiedziałem nice try?
No.
<laughs> Dobra, chuj w to. Nie wiem, chciałem powiedzieć good job. O nie, plecy. Spadłem, miałem myszkę w bardzo złej pozycji i krzywo miałem w ogóle. Chuja. Musiałem poprawić chuj, nie? Wiesz, czasem tak jest, ja się przylepiej. A, myszka mam zjebaną! Dobra, wyjebana w to grasz. A to wiesz, co się stało? Kliknąłem myszkę i przestała klikać, nie? Moja myszka jest s***ana. No ja pierdolę tą grę, no! To nie tą grę w sensie, tylko tą myszkę, kurwa. Co to było? Chyba burza idzie.
Burza.
Mama, mamusie, la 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 la.
Się no.
I w dupę, la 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 la. Ale z ciebie bambik, nie masz fałdolców.
Nie no.
<coughs> Co to było, kurwa, no. Kaszel. Nie bierzcie narkotyków od dzieci. To przez narkotyki. Te się kule, twoja stara, gówno, hihihi.
Co ty p***lisz? Dobrze się czujesz?
Nie. Przegraliśmy właśnie grę moja, chyba że ona skoczyła. O tak!
Co cię skłoniło, żeby tu przyjechał?
Z kasy bierzesz hajs! Teraz!
Nie zabijaj mnie, pani!
Szybko!
Czemu pani brzmi jak chłop? Za 36 tysięcy dokładnie. Czy pani, bo pomyliłem się o 1 0. A, kurwa!
Dobra, lecimy. Dawajcie 5 dualistów gramy.
O kurwa.
Wektor 01. Jakiś Rejnie.
<laughs>
<laughs> Dobra, ja gram za Reyną. <laughs> Dobra, jedziemy CV. Kurwa, ładuj się groje.
Jedziemy.
Ja Ascendanta jedynkę miałem najwyżej.
Jaką masz rangę? W tą grę.
Ale monitor ledwo widzę, mordo teraz. No taka.
Trzecia najwyższa ranga.
Nie no, czekajcie chwilę, bo ja jestem tak opóźniony, jestem tak napierdolony. Że ja nie widzę, chłopie, ja wróciłem do domu przed chwilą. Nie wiem, co się dzieje. Czekajcie chwilę. Muszę oczy otworzyć. To jest jakiś team sportowy, mamy Frankfurt. Ja pierdolę. SLX. Kurwa. Chłopaku, oni się do Warsów przygotowują.
Też mi się tak wydaje.
Czekajcie, bo nie wiem, co się dzieje aktualnie. Ja pierdolę. Zaraz się na mordu przewrócę. No ja nie, ja po prostu niech rozniósł, jak on widział monitor. Dobra, kurwa. Ja ledwo czytam fazę zakupów. Napis to jest kurwa, teraz ledwo go widzę. Dobra, dojeżdżam mida, 4 kile i idę do was. Czekajcie chwilę. Nie, patrz, co się dzieje. Holduję tego mida. No nie no, jakiś szybszy jest, kurwa, lepszy monitor ma.
O kurwa, przez przypadek tego użyłem.
Keider, nie ułatwiasz w ten sposób. Kejdera zagrywka była dobra.
<laughs>
Nie wiem, się grasa rozmowa, nie wiem, o co chodzi, ja pierdolę.
<laughs>
Jeszcze też uważajcie.
O, dzięki, mordeczko.
O nie, nie o to.
Chyba ślepiłeś.
Uuu.
Nie no, nie wiem, co się dzieje, cztery flesze stoją na pysk. Nie, nie, co ja gadam.
Słyszałem, za dużo osób mi mówi do głowy.
No właśnie wiem, to za duże Kongo. Kongo to my na mieście dym.
Kongo TV.
Ja nie widzę monitora po tych dwóch dziwkach.
Ale jak...
Pół litra. Ja mam dwa celowniki na monitorze.
No zamknij jedno oko po prostu, jak snajper.
Para oczu to para celowników, nie?
Nie. Ale powiem wam tak, dajcie mi kurwa jeszcze chwileczkę. Jeszcze chwileczkę. Nie wiem, kierujemy was trójkę.
Sorry?
No i nie wiem, do czego to się nawiązywało.
Co? A chodź. To nawiązywało do Jana Pawła II, wielkiego Polaka papieża.
Do kolejnego trzeba wygrać.
Ja nie gram jak coś.
Elo, kobieto.
Czy...
Chłopaki, startujcie, to jest, oglądam film tylko.
No ty chyba startujesz, ty startujesz.
A, o ja p***ole.
A.
Doli ją. Właśnie na koleżankę, kurwa.
Co?
W Cyberpunku, etronerze, chłopie.
Przestań ćpać.
<laughs>
No i co?
Koksuta.
Mamy problem. <laughs>
Dobra, ja wam powiem
Aha.
No, a jest
<laughs>
To ja nie wiem, panowie, jak to będzie.
Ej, dobra.
No nie wiem.
No nie wiem, panowie.
Może być ciężko.
Nie, ale...
Ja będę was smokiem i będę spał z całą rundę, okej? Nie ma problemu. <laughs> Nie, zaraz. Nie, porównam coś.
Luzuj.
Co mi się dzieje z oczami? Dobrze, chłopaczki, przyjemniaczki, kurwa.
O, ale unlucky trochę, szczerze mówiąc.
Jo, 120.
No, a takie jest to, że ja monitora nie widzę w ogóle.
Ej, no myszka! Klikłem myszkę i nie klikło. Nie mam na myszkę, kurwa, po prostu.
Oj, oj.
Bo, kurwa, śpię już. Dobra, idę spać, jeszcze nie mogę pograć, to się monitora nie widzę, naprawdę. Monitora nie widzę na oczy. Dobranoc, chłopaki. Miłego wieczoru.
Siema.
Dobranoc.
Miłej nocki.
Dobranoc.
No to chuj.